Królewna Śnieżka, część pierwsza. Opracowanie graficzne Grażyna Bajoń i Ewa Zielińska. Wydanie 1976 rok. Bardzo dawno temu, tak dawno, że już sama nie pamiętam, opowiadała babcia, był kraj szczęśliwy jak w baśni, w którym panował król sprawiedliwy, a królowa była bardzo dobra dla swojego ludu. W pałacu królewskim zapanowała wielka radość, kiedy urodziła się królewna, bieluteńka na buzi, i dlatego nadano jej imię Śnieżka. W każdym domu obchodzi się urodziny, tak samo i w królewskim. W pałacu było wielu zaproszonych, a honorowym gościem była dobra wróżka. Nie zaproszono tylko złej wróżki, jak to w bajkach bywa. Dobra wróżka przepowiedziała Śnieżce, że będzie dobra i piękna, a ludzie będą ją bardzo kochać. Nagle zjawiła się nieproszona zła wróżka i rzekła zjadliwie: zły los będzie cię prześladował, będziesz nieraz płakała. I tak jak nagle wpadła, tak i błyskawicznie zła wróżka się ulotniła. Ale nikt tego nie wziął do serca naprawdę. Królewna rosła w spokoju i szczęściu. Lubiła piękno wokół siebie, dlatego chętnie pomagała ogrodnikowi sadzić śliczne kwiaty. Śnieżka kochała świat i wszystko, co na nim żyje. Żywiła ptaki, które chętnie do niej przylatywały, bo wieść o jej dobroci przenikała wszędzie, do ptaków, zwierząt, a nawet do krasnoludków, co to pod mchem i grzybami mają swoje mieszkania.
Kiedyś odwiedził ją jelonek i przyprowadził ze sobą młodego misia. Tak się czuli wszyscy szczęśliwi. Jedna tylko królowa nie była szczęśliwa, bo trapiła się przepowiednią złej wróżki i tak co dzień zapadała coraz bardziej na zdrowiu. Wreszcie umarła. Płakał król, płakała Śnieżka. Minęło lat kilka. W pałacu znowu wesoło i uroczyście, bo oto król pojmuje za żonę młodą, dumną panią. Była to córka czarnoksiężnika i tacy w bajkach bywają. A nowa królowa nie była dobra ani dla ludzi, ani dla zwierząt. Mówiono, że czarnoksiężnik dał jej serce z lodu. A najbardziej była niespokojna o swoją urodę. Czy czasem któraś inna niewiasta nie jest od niej piękniejsza? Każdego dnia przeglądała się w dziwnym lusterku. Było ono niezwykłe i znało ludzką mowę. Ilekroć się w nim przeglądała, tyle razy zadawała pytanie. Zwierciadełko, ty wiesz przecież, kto jest najpiękniejszy w mym królestwie. A sprytne zwierciadło odpowiadało: ach, ty tylko jedna. Szczególnie nie lubiła królowa Śnieżki, bo mimo zapewnień lustra wiedziała, że Śnieżce nie dorównuje w piękności. Zawsze więc była dla niej niegrzeczna i nie przyjmowała żadnych prezentów, nawet kwiatów. Tylko dworacy, którzy jej schlebiali, cieszyli się sympatią.
Kiedy król zobaczył, że królowa chodzi pochmurna, starał się ją rozweselić. Urządził więc gry przeróżne, na które zapraszał swych rycerzy. Zjeżdżali więc z dalekich nawet krajów. Kiedy na takim turnieju pojawił się czarny rycerz, zadrżeli widzowie, skoro ujrzeli, że nosi znak królowej. Nie miało to nic dobrego oznaczać. Królewna Śnieżka, część druga. Czarny rycerz stał na środku podwórca i gromkim głosem zawołał: Kto się ośmieli stanąć ze mną do walki? Ja, odezwał się jakiś piękny młodzieniec. Był to dobry i urodziwy książę. A że nie miał znaku od żadnej damy, dlatego przystąpił do Śnieżki i grzecznie poprosił: Piękna królewno, przypnij mi swój kwiat. Chcę być bowiem twoim rycerzem. I tak się stało. Już pierwsze starcie było gwałtowne. Walczyli coraz bardziej zażarcie. Gdy już miecze nic zdziałać nie mogły, starli się bezpośrednio, chcąc powalić jeden drugiego. Czarny rycerz nie należał do ludzi szlachetnych. Chwycił się podstępu i tym sposobem zwalił przeciwnika z konia. Wyprężył się dumnie, czując się już zwycięzcą. Wtem usłyszał głos królowej. Zabij go! Łaski, błagała Śnieżka. Ale powalony książę nie dał za wygraną. Raptem odzyskał siły i w jednej chwili z pokonanego stał się zwycięzcą.
Młody książę był szlachetny. Pozostawił czarnego rycerza przy życiu. Nieszlachetny rycerz, nie bacząc na ambicję, uciekł co rychlej. Jak to we zwyczaju bywało, Śnieżka obdarza swojego księcia kwiatami. Nie w smak to było królowej. Król wydał huczne przyjęcie. Młody książę, jak w bajkach bywa, poprosił w nagrodę rękę księżniczki. Któż by mu jako zwycięzcy odmówił? Nie mogła sobie zła królowa znaleźć miejsca. Porzuciła więc biesiadników i pyta ponownie swoje zwierciadełko. Powiedz mi, kto jest teraz piękny? Tyś, królowo, ale Śnieżka stokroć piękniejsza. Zachichotało zwierciadło. Wpadła królowa w gniew wielki i przywołała sługę, a im bardziej się gniewała, tym stawała się brzydsza. Sługa złożył niski pokłon i czekał na rozkazy, a był on królowej bardzo posłuszny. Rozkazuję ci, rzekła w uniesieniu zła królowa, abyś Śnieżkę do boru wyprowadził i tam zrób z nią porządek. Powinna zniknąć z tego świata. Sługa podstępem zwabił Śnieżkę, mówiąc: racz, królewno, pójść ze mną do boru. Pokażę ci polanę pełną przecudnych kwiatów. Słyszał tę rozmowę gołąbek. Pełen oburzenia przyfrunął do swych przyjaciół i zagruchał żałośnie. Drodzy moi, naszej Śnieżce grozi niebezpieczeństwo. Ratujmy ją. Podobały się kwiaty królewnie. Podziwiała je, nic groźnego nie przeczuwając. Królewna Śnieżka, część trzecia.
Zamierzył się niedobry sługa, chcąc wypuścić strzałę, ale gołąbek był szybszy niż ruch ręki sługi. Zamierzył się sługa po raz drugi i tym razem przyjaciele dobrej Śnieżki przeszkodzili mu. I wtedy sumienie w nim się odezwało. Opuścił więc łuk i zasmucił się wielce. Przebacz mi, dobra Śnieżko, pokornie przemówił, jestem niegodziwy. Ja wracam do pałacu, ale ty musisz pozostać w borze. Ruszyła królewna, przejęta swą sytuacją. Przyjaciele, jak umieli, pocieszali ją. Coś na pewno dla ciebie znajdziemy. Nie opuścimy cię. Tu jest przecież nasze królestwo. Zamieszkali w opuszczonej leśnej chacie. Było im dobrze.
Co?
Nic, cicho ma być. Zamieszkali w opuszczonej...
Uciekaj!
Uciekaj, no. Zamieszkali w opuszczonej leśnej chacie i było im dobrze. Wrócił sługa do pałacu i wszystkim oznajmił, że wilki zjadły Śnieżkę. Zdumieli się obecni, rozległy się głosy współczucia. Wyszedł na taras dobry książę, zasmucony wielce. Wtem nadleciał gołąbek z radosną nowiną. Śnieżka żyje. W tym samym czasie królowa wybiegła i zapytała: Zwierciadełko, chyba już teraz jestem najpiękniejsza. Piękna jesteś, królowo, lecz Śnieżka nadal najpiękniejsza. Tego było królowej za wiele.
Przebrana za wieśniaczkę wyszła na poszukiwanie Śnieżki. Miała w koszu zatrute jabłuszka i była przekonana, że tym razem podstęp się uda. Gdy się zbliżała do leśnej chatki, zachichotała po cichu z uciechy. Dobrze, że jej przyjaciele wychodzą z chatki. Już ja sobie ze Śnieżką poradzę. Moja dobra panienko, obłudnie przemówiła królowa. Taka jestem zdrożona. Wejdź proszę, odpowiedziała Śnieżka, niczego się nie domyślając. No na mnie już czas, rzekła na odchodnym królowa, udając wieśniaczkę. Weź, panieneczko, w podarunku jabłuszka. Zostawię dla moich przyjaciół. Ależ spróbuj, nalegała wieśniaczka. I stało się. Wyjęła królowa lusterko i triumfująco rzekła: no i kto teraz najpiękniejszy? Ty, królowo, ze smutkiem odrzekło zwierciadełko. Smutek zapanował w lesie, płaczą zwierzęta, przyjaciele Śnieżki. Ale ten smutek nie trwał długo, jak to zwykle w dobrych bajkach bywa. Oto zjawił się dobry książę i raptem wszystko się na dobre obróciło. Porwał książę Śnieżkę, która ożyła, bo zatrute jabłko wypadło na ziemię. Wszyscy wrócili do pałacu. Radości było ponad wszelką miarę. Zła królowa musiała opuścić pałac, bo nie zasłużyła na życie wśród przyjaciół. A Śnieżka, a dobry książę żyją odtąd szczęśliwie, tak długo, jak tylko w marzeniach się zdarza. Koniec.